Cześć, z tej strony Bartek. Wraz z chłopakami z Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego wzięliśmy udział w projekcie Śląska Akademia Kompetencji Ekologicznych.
Na pierwszych zajęciach zrobiliśmy torby ze starych t-shirtów. Chodzę z nią do teraz do sklepu naprzeciwko ośrodka.
Prowadziliśmy ankietę na terenie Krupskiego Młyna, gdzie pytaliśmy y, mieszkańców, jak dbają o ekologię i także co im przeszkadza w terenie. Na zajęciach dowiedziałem się, co to są zielone miejsca pracy i też y, poznałem wiele przykładów i też w przyszłości planuję pracować w takim miejscu pracy, bo podoba mi się coś takiego i jestem za ekologią.
Krupskiego Młynu skarżyli się na zanieczyszczenie powietrza i przez to postanowiliśmy posadzić drzewka, żeby było więcej tlenu.
A właśnie nie ma wyjścia na
Zakopnij tu Kradnę wam ziemię.
Ale dalej trochę to posadź, bo
Robota na